Cześć! Omówimy sobie teraz pytanie jawne numer trzydzieści siedem do matury ustnej z języka polskiego. A ja nazywam się Anna Barasińska, jestem polonistką i egzaminatorką. Pytanie brzmi: walka człowieka ze swoimi słabościami. Omów zagadnienie na podstawie zbrodni i kary. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. W ludzką naturę są wpisane słabości, niedoskonałości, możliwość popełniania błędów. Niektóre słabości są jednak zdecydowanie większym problemem niż inne, kiedy wpływają negatywnie nie tylko na życie osoby, która je posiada, ale na życie innych i mogą je po prostu niszczyć. Raskolnikow w Zbrodni i karze jest ubogim byłym studentem. Bardzo przeżywa swoją sytuację materialną i życiową. Jest szczerze zawstydzony tym, że rodzina poświęca się dla niego, że matka i siostra to ubogie kobiety, które um, tak naprawdę muszą się poświęcić dla jego dobra w przyszłości. On zaś ma poczucie, że zawiódł, szczególnie kiedy przestaje być studentem. Planowanie zbrodni na lichwiarce i kradzież traktuje jako taką próbę sił, walkę ze swoimi słabościami, próbę udowodnienia sobie samemu, że jest ponadprzeciętną, wybitną, silną jednostką. Z napisanego przez Raskolnikowa wcześniej artykułu wynika, że dzieli on ludzi na jednostki wybitne i przeciętne, sugerując się nieco filozofią nietzscheańską i heglowską. Tym pierwszym daje prawo bycia ponad moralnością. Pokazanie samemu sobie, że stać go na popełnienie zbrodni, będzie więc nieprawdopodobną manifestacją siły. Po dokonaniu zbrodni Rodion choruje. Musi przyjąć do wiadomości, że jest dużo bardziej wrażliwy niż pierwotnie przewidywał. Ostateczna walka rozgrywa się w bohaterze dzięki Soni. To ona nakłania Raskolnikowa, by przyznał się do winy, wziął na siebie odpowiedzialność i naprawił swoje życie. Towarzyszy nawróceniu bohatera i jego przemianie wewnętrznej. Jak więc widać, Raskolnikow uległ złudzeniu, że jego słabości były siłą. Dopiero droga odrodzenia moralnego pozwoliła mu uporządkować to i zmienić życie. Jacek Soplica z kolei po zabiciu stolnika podjął pracę nad sobą, przeobraził swoje życie, aby złożyć zadośćuczynienie. Jako ksiądz Robak stał się pokornym Bernardynem, a zarazem cichym emisariuszem, który próbuje zorganizować powstanie na Litwie. Pamiętamy, że nie tylko zabił stolnika, tworząc tutaj po prostu zbrodnię społeczną, indywidualną. Człowiek zabił człowieka, ale również Polak zabił Polaka, dokonując niemalże zdrady narodowej, bo wyglądało to na to, że sympatyzuje z Moskalami, którzy otaczają zamek Horeszki. Więc Sopliców objęła też swoista infamia przez to, że mieliby teoretycznie sprzyjać Moskalom. Um, Jacek Soplica spłaca również dług krwi krwią. Zabił Horeszkę, więc ratuje Horeszkę. Dokładnie ocala hrabiego, e, odnosząc przy tym podczas ataku Moskali rany, które okazują się w efekcie ranami śmiertelnymi. Ten przykład pokazuje nam Jacka Soplicę, który walczy z cechami szlachcica, warchoła, pracując nad sobą, staje się lepszym człowiekiem, dostępuje rehabilitacji dla siebie i swojego rodu. Podsumowując, siła fizyczna i odwaga nie zawsze świadczą o sile duchowej. Literatura często ukazuje nam sytuacje, w których walka nad własnym rozwojem, naprawą swojego charakteru, zniesieniem konsekwencji własnych czynów, to jest tak naprawdę ta walka, która świadczy o największej sile wewnętrznej człowieka i ukazuje jego drogę przeciwdziałania własnym słabościom. Inne dobre do tego pytania konteksty to byłby potop, więc podobna do Jacka Soplicy droga Kmicica, legenda o świętym Aleksym, czyli asceza jako sposób panowania nad sobą i walki ze skłonnościami, i dżuma. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny, czego Wam życzę i zapraszam do następnych.